Czyli tu nie trzeba się tłumaczyć, jakie są problemy, że tak powiem, z czym, co nas boli i tak dalej. Dźwięki robią swoje. Rozpuszczają tą skorupę i te emocje, które gdzieś tam skrywamy, to się oczyszczają w trakcie koncertu. I zwykle dźwięki też są przyjemne na koncertach, ale może też być tak, że jakiś dźwięk będzie powodował dyskomfort w ciele. I jest to właśnie oznaka usuwania tych blokad energetycznych, czy w trakcie koncertu może też pojawić się uczucie smutku, lęku i ja to lubię, kiedy to się pojawia, bo to jest oznaka, że się wtedy oczyszcza ciało z tych emocji, nie? I naprawdę tyle koncertów już w swoim życiu zagrałem, czy też sesji indywidualnych przeprowadziłem i powiem wam, że no, dźwięki to jest coś niesamowitego. Przenoszą do zupełnie innej czasoprzestrzeni. Zwykle osoby zasypiają na koncertach i w trakcie snu też dźwięki działają, żeby nie było, że nie. Ale zdarza się tak, że to jest na tej granicy świadomości, podświadomości i czasami osoby na przykład nie wiedzą, że śpią, a uważają, że słyszą każdy dźwięk, nie? Tak więc
Bardzo kochany, cieszę się, że nam się udało wreszcie spotkać, ale skoro już jesteś w takiej przestrzeni, w której się pojawiłeś u nas, to powiedz, co masz za sobą w ogóle, bo jakiś masz duży...
Tak, to jest właśnie gong, <laughs> piękny nowy gong, bo jeśli chodzi o w ogóle zajęcia QiGong, bo często osoby wchodzą na moje zajęcia i pytają się, gdzie są te gongi, nie? Gdzie są te gongi? A QiGong to jest praca z ciałem, chińska praktyka dla wyciszenia właśnie głowy, rozluźnienia napięć mięśniowych. Natomiast koncerty relaksacyjne, które gram właśnie na misach tybetańskich, na gongach, to jest zupełnie inna sprawa, nie? Bo jeśli mówimy o QiGongu, to Qi z chińskiego oznacza energia, energia życiowa, natomiast gong po chińsku to znaczy umiejętność, czyli QiGong to umiejętność pracy z energią Qi, z energią własnego ciała.
Bardzo bym prosiła wszystkie drogie panie, żebyście się skupiły. Wow, Gośka, gdzieś ty go wyrwała, ten też jest fajny. Ja was <laughs> bardzo proszę. Tu jest, zapomniałam powiedzieć, że niestety uroda tutaj przeszkadza, bo dziewczyny nie mogą się <laughs> skupić.
Dziękuję.
To jest nas, głównie są dziewczyny. <laughs> Tak, wiem, że jest przystojny. Wszystkie wiedzą, które przychodzą na jego zajęcia. Ale oprócz tego, że jest przystojny, to jeszcze zdolny. Paweł, ty jesteś w ogóle wykształconym muzykoterapeutą, w ogóle muzykiem. Opowiedz, jak to się stało w ogóle, że zajmujesz się tym, czym się zajmujesz, że wszedłeś właśnie do energii, do tych praktyk, które właśnie, z którymi się z nami dzielisz.
Dokładnie. U mnie to się zaczęło tak nietypowo, jak pewnie u każdego, <laughs> ponieważ ja przez wiele lat prowadziłem zajęcia indoor cycling. Indoor cycling, czyli taki trening grupowy na rowerach, bardzo dynamiczny trening, gdzie właśnie dużą rolę odgrywa muzyka.
I w pewnej chwili zacząłem się interesować, jak ta muzyka wpływa na uczestników, czyli jak ich motywuje do treningu, jak ich tam wycisza w tej części relaksacyjnej, ostatniej. I zacząłem się interesować, jak muzyka, dźwięk wpływa na samopoczucie, na zdrowie człowieka. I tak trafiłem na muzykoterapię dogłębnokomórkową. To jest metoda właśnie stworzona przez Basię Romanowską i polega na pracy z kamertonami. Kamertony, czyli właśnie takie stroiki. Pewnie znacie kamertony, które są do strojenia instrumentów. Można właśnie nastroić struny w gitarze, tak, też w skrzypcach. Natomiast to są kamertony do strojenia ludzi i każdy taki kamerton ma odpowiednią częstotliwość. Tymi kamertonami można właśnie wzmacniać narządy w ciele, rozluźniać napięcia w ciele, też wyciszać głowę, harmonizować energię i naprawdę działają rewelacyjnie. I zacząłem swoją właśnie praktykę od kamertonów i popłynąłem. Po prostu poczułem, że to jest to, co chcę robić, czuję ten dźwięk, czuję tą energię. I tak z czasem rozglądałem się też za czymś innym i w tej metodzie muzykoterapii dogłębnokomórkowej też jest taka technika tak zwanej akupresury wibracyjnej.
Mhm.
Tam się stosuje troszkę inny kamerton, taki większy, <laughs> to wam pokażę. Kiedy ten kamerton, jak się go aktywuje, to nie wiem, czy widać, jak te ciężarki tak przesuwają się troszeczkę, nie? I ta wibracja jest przekazywana tutaj na stopkę i tą stopkę przykłada się, przypuśćmy, na punkty akupunkturowe, nie? Czyli jeśli ktoś nie lubi wbijania igieł, można zrobić akupresurę wibracyjną takim kamertonem.
Mhm.
I tu się pojawia właśnie temat medycyny chińskiej, bo akupunktura to jest właśnie jedna z takich gałęzi medycyny chińskiej, oprócz zdrowego odżywiania, oprócz takiego masażu też. I zacząłem się interesować, bo też dużo medytowałem, nie? Zacząłem się interesować, co tutaj takiego można zrobić spokojnego z ruchem. I poprzez tą medycynę chińską trafiłem właśnie na praktykę QiGong, czyli to są takie spokojne ruchy. Większość osób pewnie kojarzy tai chi, bo w Polsce jest bardziej popularne tai chi niż QiGong. To są troszkę dwie różne formy. Tai chi jest bardziej taką formą bojową, waleczną, natomiast QiGong, ten styl, który ja prowadzę, jest taki mentalno-terapeutyczny, czyli z jednej strony pracujemy nad wyciszeniem głowy, a z drugiej strony nad też właśnie poprawieniem funkcjonowania narządów wewnętrznych, odblokowaniem przepływu energii chi, tej energii życiowej.
Mhm.
Jeśli ktoś nie wie właśnie, to ta energia płynie w takich kanałach energetycznych, które są nazywane meridianami. I jeśli mamy poblokowane te kanały, to ta energia nie zasila naszego ciała na tym poziomie energetycznym, przez co mamy problemy na przykład z narządami, ale też z emocjami, nie?
Mhm.
Bo to też właśnie emocje kumulują się w naszych narządach.
My z tych praktyk to znamy tylko, nie wiem, czy poznałeś w kolumnie moją przyjaciółkę Monikę Urbańczyk, która robi kaligrafię zdrowia, więc
Tak, też piękna praktyka, dokładnie.
a jak to jest do kaligrafii zdrowia? Bo wiem, że Monika chyba bardzo dużo ma szacunku do QiGong i też chyba kiedyś tam praktykowała na pewno tai chi, ale też QiGong to są chyba jakoś takie metody, które mają dużo wspólnego.
Mhm. Tak, to są podobne praktyki, bo kaligrafia, ona czerpie jak gdyby takie elementy z jogi, z qigongu, z tai chi i takie jest to kombo, nie? Właśnie. Ja stricte zajmuję się taką czystą praktyką QiGong, właśnie dla odblokowania przepływu energii chi i też dla wzmocnienia tak zwanych dantienów, zharmonizowania tej energii właśnie w tych centrach energetycznych.
Tu się pojawiło pytanie od Moniki, jak dobiera się kamerton do człowieka? Skąd wiemy, że to jest odpowiedni?
Mhm.
Dzięki, Monika, za pytanie.
Tak, kamertonów jest bardzo dużo i ja na przykład mam kamertonów samych 150 różnych <laughs> częstotliwości i każda częstotliwość służy czemuś innemu. Są częstotliwości, przypuśćmy, dla wzmocnienia narządów ludzkich, są częstotliwości dla oczyszczenia, zharmonizowania czakramów, czyli tych centrów energetycznych. Są też częstotliwości planet, biopierwiastków, też mineralne. Ale jeśli ktoś na przykład chciałby sobie taki kamerton jeden wybrać, taki uniwersalny bym powiedział, to proponuję częstotliwość 528 Hz albo 432 Hz. Ja może pokażę, nie wiem, czy będzie słychać. Kamerton 528 Hz, właśnie to jest taki kamerton i on brzmi tak. Uderzamy właśnie w aktywator i tu jest generowana fala dźwiękowa, która właśnie płynie w tej przestrzeni. Tak? Nie wiem, czy słychać, przyłożę do mikrofonu. I to jest też kamerton w ogóle do restrukturyzacji kodu genetycznego DNA. Bardzo właśnie pomocny. Można nad całym ciałem sobie właśnie tą falę dźwiękową prowadzić, ale też można przykładać właśnie do jednego ucha, do drugiego, żeby synchronizować półkule mózgowe, wyciszyć głowę, też obniżyć fale mózgowe i się zrelaksować.
I to można stosować samemu, bo tutaj Eliza pisze, że ostatnio na holenderskich stronach wyświetlają się reklamy z tym urządzeniem.
Można.
Myślałam, że to kolejny chwyt, ale zamówię sobie. Czy warto sobie zamówić taki?
Trzeba zwrócić na jakość, nie? Na jakość tych kamertonów, bo rzeczywiście są kamertony troszkę z gorszego materiału na rynku światowym i one jak się je uderza, to ta wibracja jest taka bardziej płytka, ten dźwięk jest krótszy, nie? Więc ja generalnie, jeśli ktoś ma ochotę, to mogę tam polecić kamertony, gdzie ja kupowałem właśnie w Akademii Dźwięku i to są kamertony takie bardzo dobrej jakości i rzeczywiście trzeba uważać, nie? Żeby mieć ten dźwięk taki długi, mocny i wibracyjny.
Mhm. No dobrze, a co ma, ktoś tutaj pyta do restrukturyzacji DNA, co to znaczy do restrukturyzacji DNA?
Jeśli mamy właśnie jakieś tam odchylenia, tak, w kodzie genetycznym DNA, to kamertony dostrajają. Tak jak kamertony dostrajają właśnie instrumenty, czyli tą strunę A zwykle do 440 Hz. Tak, jeśli mamy jakieś odchylenia, przypuśćmy właśnie w kodzie genetycznym DNA, czy w jakichś narządach, czy w częściach ciała, to wtedy słuchając tej częstotliwości, ten dźwięk zwykle działa tak, że wymusza na ciele dostrojenie się do tej wibracji, nie?
Mhm. Mhm.
Może będzie łatwiej to zrozumieć na przykładzie płuc jako narządu fizycznego. Płuca generalnie u zdrowego człowieka funkcjonują na częstotliwości 220 Hz.
Mhm.
Jeśli płuca są słabe, to ta wibracja spada. I mając kamerton, tu mam akurat pod ręką, dostrojony do częstotliwości płuc, kiedy aktywujemy, przykładamy tą falę dźwiękową nad właśnie tym narządem, czyli tutaj płucami, to następuje podwyższenie tej częstotliwości do tej właściwej, nie?
Mhm. Mhm.
I jeśli jest nadaktywność jakiegoś organu, to z kolei właśnie z góry w dół też obniża, nie?
Mhm.
Czyli fajnie, bo kamertony regulują z dołu do góry i z góry w dół. Jest taka właśnie bezpieczna metoda pracy.
Jeszcze do kamertona.
Kochani, mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Chwilę wytchnienia, inspirację, a może odpowiedzi na ważne pytania. Jeśli tak jest i jeśli czujecie, że to jest Wasze miejsce, to zapraszam Was do subskrybowania mojego konta. Dziękuję, że jesteście.
Czy leczy szumy w uszach i czy na bezsenność jest dobry? A potem przejdźmy może do innych też narzędzi pracy, które masz.
No. A tak, powiem, że tak, bo też można przykładać sobie kamerton właśnie, nie akurat nie ten, ale też w okolicy uszu i tam wibracje przekazywać, słuchać i jak najbardziej bezsenność też pomaga w tym przypadku.
Mhm. No właśnie.
A jeśli chodzi o inne instrumenty, to też mam pod ręką <laughs> misy tybetańskie. Misy pięknie też rozluźniają ciało. Tymi misami też wykonuję masaże na sesjach indywidualnych, czyli to jest na przykład misa sercowa. Przykłada się tutaj, jak się leży, tak, na tutaj okolice klatki piersiowej, kiedy się aktywuje, ta wibracja jest przekazywana na podstawę i bardzo fajnie wchodzi w ciało.
Mhm.
Rozluźnia te napięcia w okolicy klatki piersiowej, też harmonizuje tą czakrę serca, reguluje tą przestrzeń serca. Bardzo przyjemnie. Na koncertach, kiedy osoby właśnie te koncerty grupowe, które gram, kiedy osoby sobie leżą i słuchają tych dźwięków, to ta fala dźwiękowa płynie właśnie.
Cudowne. Tak.
<laughs> To jest niesamowite doświadczenie. Jeśli ktoś jeszcze nie był na tym koncercie, to naprawdę polecam taki koncert, bo to dźwięki w ogóle przenoszą do zupełnie innej czasoprzestrzeni.
A gdzie możemy takie koncerty twoje na przykład posłuchać?
Jak najbardziej. Mam kilka koncertów też nagranych na moim kanale YouTube. Jeśli sobie wpiszecie Wibracje Zdrowia, Wibracje zdrowia na YouTube, to tam są właśnie moje nagrania koncertów, też tych instrumentów różnych, jakichś medytacji, afirmacji, ale również praktyki QiGong, bo też dzisiaj sobie poćwiczymy QiGong, zrobimy sobie taką piękną praktykę 5 żywiołów, na której zharmonizujemy te żywioły poprzez pracę z ruchem, bo w ogóle QiGong nazywany jest jako medytacja w ruchu, tak? Więc najpierw zrobimy sobie tą medytację w ruchu, a potem medytację 5 żywiołów na siedząco lub na leżąco, też przy dźwiękach mis tybetańskich. Zrelaksujemy się dzisiaj, zharmonizujemy troszkę, tak.
No dobra, to pogadajmy o tej medytacji QiGong właśnie.
No.
No właśnie, na czym ona polega i może po prostu spróbujmy tego.
Dobrze. Tak, bo QiGong to są takie spokojne ruchy, które wykonujemy zwykle w pozycji właśnie stojącej i poprzez taką spokojną pracę z ciałem harmonizujemy energię w ciele, ale też rozluźniamy napięcia. Jest bardzo fajna praca z oddechem, bo jeśli ktoś ma problemy z tym, żeby oddech był, przypuśćmy, równy, to praca z ruchem pomaga wyregulować ten oddech, nie? Poza tym w Qigongu zwykle jeden ruch wykonujemy wielokrotnie, czyli przez takie 3-4 pierwsze powtórzenia nasz umysł uczy się danego ruchu, a potem jest ta pamięć mięśniowa, komórkowa i umysł się naprawdę szybko wycisza dzięki tej powtarzalności właśnie tych ruchów. I ja prowadzę też w ogóle zajęcia online przez internet, rano i wieczorem. Dzisiaj już też jestem po porannej praktyce z moją grupą, więc powiem Wam, że ta systematyczna praktyka QiGong wnosi dużo spokoju. Osoby cierpiące na bezsenność, które mi opowiadają, po prostu po zajęciach śpią, że muszą sobie 2 budziki nastawić <laughs> rano.
Czy na przykład praktyka może pomóc na sen, czy możemy lepiej spać, albo możemy w ogóle niektóre osoby, które mają problem z bezsennością, rozumiem, że też może wspomagać to.
Jak najbardziej ta praktyka bardzo dobrze wspomaga. Też dzisiaj pokażę taki ruch, troszkę, czy na przykład na bóle głowy, tak, migreny, jeśli ktoś ma skumulowaną energię chi, zbyt dużo tutaj właśnie w głowie, pokażę też taki ruch na zdjęcie tej energii z głowy w dół i właśnie na zharmonizowanie tej energii w ciele. Mhm.
Pytanie jest, a zęby na jakiej częstotliwości?
A tak, zęby.
Tak.
Jest częstotliwość dla kości generalnie 418,3 Hz. To jest taki dźwięk. Nie wiem, czy będzie słychać. On jest troszkę taki subtelniejszy.
Teraz nie, ale poprzednio było coś słychać.
Bo on jest taki już bardziej właśnie stonowany, nie? I mikrofon tego nie wyłapuje tutaj. 418,3 Hz. Tak, to jest częstotliwość układu kostnego. Tak.
Jeszcze pytanie od Małgosi, czy mając wadę wrodzoną serca, dziurę w przedsionku serca, która jest załatana, można takie gongi stosować?
QiGong czy gongi, bo właśnie jeśli chodzi o QiGong, praktykę QiGong, bo o tym mówimy bardziej tutaj, jak najbardziej można stosować taką praktykę, tylko też trzeba obserwować swoje ciało, nie? Obserwować swoje ciało, bo dużo oddychamy po prostu i jeśli ktoś nie jest nauczony odpowiednio oddychać, to może być to wyzwaniem też na początku, żeby wprowadzić ten właściwy oddech, nie? Bo qi z chińskiego to również oddech, czyli QiGong to umiejętność pracy z oddechem.
Tutaj też znów pojawia się pytanie, co na szumy uszne i co na lęki?
Na szumy uszne, <laughs> jeśli chodzi o to, co możecie sobie teraz zastosować, jest taki punkt do akupresury, nawet paluszkiem można, nie? Jak otworzymy właśnie usta, powstanie taki dołeczek tutaj przed tą chrząstką i z dwóch stron po prostu masujemy.
Aha.
Masujemy. To jest właśnie jeden z punktów do akupresury, który można stosować na szumy w uszach, też na problemy ze słuchem w ogóle.
Aha.
W samolocie, nie? Jak jest różnica ciśnień, też otworzyć sobie usta, pomasować te punkty na problemy z uszami tutaj bardzo pomaga. Jest to też jeden z punktów na odchudzanie. <laughs> To tak na marginesie.
No?
Jest zestaw punktów na odchudzanie, ale tak, to nie dzisiaj temat, <laughs> więc...
To tutaj ci nie odpuszczą zaraz. No dobra, a co na lęki? A czy co na lęki możemy?
Na lęki, lęki według medycyny chińskiej. Lęk i strach gromadzi się w nerkach, nie? Więc trzeba przede wszystkim wzmocnić nerki. I dzisiaj też pokażę taki ruch właśnie dla pracy nerek, bo nerki to żywioł wody razem z pęcherzem moczowym, więc jeśli chodzi o lęki, to rzeczywiście na nerkach. Trzeba się skupić na nerkach.
Pytanie jest, czy są jakieś przeciwwskazania?
Jeśli chodzi o praktykę QiGong, przeciwwskazaniem może być brak cierpliwości. <laughs>
Okej, ale rozumiem, że żadne problemy zdrowotne nie są przeciwwskazaniem.
Nie, nie. Trzeba tylko obserwować swoje ciało i mówię, jeśli ktoś, bo to jest też praca z ruchem, praca z oddechem. Ja wykonuję QiGong, jeśli chodzi na przykład o osoby w wieku starszym. Nie? Mam dużo osób w wieku starszym, dla których na przykład joga jest zbyt trudna, czy tam pilates, to w Qigongu świetnie się tutaj czują, nie? Bo to są takie naprawdę spokojne ruchy, aczkolwiek też prowadzę taką bardziej dynamiczną sekwencję QiGong na odchudzanie, kiedy po tej sekwencji po prostu trzeba wziąć prysznic, bo człowiek jest rozgrzany niesamowicie.
Słuchaj, tutaj ci, mówiłam ci, dziewczyny piszą, Gosia, ciągnij temat. Ja chcę na
Tak.
Umówimy się na kolejną kawkę i zrobisz nam takie na odchudzanie po prostu.
A na odchudzanie, dobra, dobra.
Dobra, to słuchajcie.
Jeśli chodzi o praktykę na odchudzanie, jest na mojej stronie internetowej, można sobie zakupić w ogóle takie nagranie też i to jest na stronie właśnie wibracjezdrowia.pl, zakładka zajęcia online.
Marana pyta, czy na zatoki coś zadziała.
Jak najbardziej na zatoki jeden z punktów, które można sobie masować, właśnie znajduje się tutaj i też można kamertonem, tak? Tylko to jest akurat kamerton troszkę większy, przyniosę trochę mniejszy. Dla porównania, to są takie dwa różne kamertony. <laughs> I właśnie tym mniejszy można przykładać sobie tutaj w okolicy tego punktu akupresurowego i też troszkę w dół i również tutaj pod noskiem, nie? Tak.
Tak, a czy jak będziesz opowiadał o tym odchudzaniu następnym razem, to Emilka pyta, czy ona potrzebuje przytyć, czy na przytycie też coś tam.
A, <laughs> na przytycie. Generalnie na przytycie to jest w ogóle kamerton na tkankę tłuszczową. Wyobraźcie sobie, dla regulowania poziomu tkanki tłuszczowej właśnie, więc to działa w ten sposób, że jeśli ktoś ma za dużo tej tkanki tłuszczowej, to działa obniżająco, a jeśli ktoś ma za mało, to właśnie reguluje do tego poziomu właściwego.
Jeżeli ktoś jest niecierpliwy i nie doczeka kawki z Pawłem w przyszłym roku, to możecie wejść do niego na kanał, na Wibracje Zdrowia i tam znajdziecie o odchudzaniu, kochani. Więc jak ktoś bardzo chce i musi jeszcze w tym roku, to tam sobie idźcie.
Przed Sylwestrem.
<laughs> Przed Sylwestrem. Emilka mówi, że Paweł jest już zaklepany, więc jakbyście mogły przestać po prostu się licytować, czyj Paweł jest, a w ogóle może ma dziewczynę, więc uspokójcie się. <laughs> Jola pyta, gdzie najlepiej zamówić kamertony?
Te kamertony, które ja zamawiam i polecam, to są właśnie z Akademii Dźwięku Basi Romanowskiej, nie? Czyli tam, gdzie ja się szkoliłem, gdzie otrzymałem właśnie też dyplom Akademia Dźwięku, wygooglujcie sobie, tam przez internet można zakupić, nie? To są naprawdę kamertony dobrej jakości.
Czy kamerton oddziałuje na meridiany?
Jak najbardziej. Można falę dźwiękową kamertonu prowadzić nad meridianem, jednym i drugim, albo też przykładać na początek, koniec meridianu, ale są też kamertony właśnie dostrojone do częstotliwości meridianu.
Okay. Tutaj Ola Wam wrzuciła stronę Wibracji Zdrowia i tam macie też od razu, widzicie, macie też na odchudzanie, także tutaj sobie możecie od razu wejść na kanał i zobaczyć.
O, <laughs> dzięki, Olu.
No dobra, słuchaj, to co jeszcze powinniśmy wiedzieć, zanim spróbujemy jakiejś praktyki, zarządź tutaj sytuacją?
Dobrze, bo za chwileczkę poćwiczymy sobie ten QiGong na stojąco. Ja jeszcze właśnie powiem, że te koncerty relaksacyjne, które też gram, one oddziałują na emocje, nie? Bo często Chciałem też tak zaznaczyć, że osoby, które przychodzą na koncerty, pierwszy raz nie wiedzą, czego się spodziewać i mają wiele takich emocji głęboko skrywanych gdzieś tam, nie? Pod tą skorupą taką twardą i dźwięki rozpuszczają tą skorupę, nie? Rozpuszczają i muzykoterapia, to co ja uwielbiam w muzykoterapii, to to, że to jest taka, bym powiedział, pasywna metoda terapeutyczna. Czyli tu nie trzeba się tłumaczyć, jakie są problemy, że tak powiem, z czym, co nas boli i tak dalej. Dźwięki robią swoje.
Mhm.
Rozpuszczają tą skorupę i te emocje, które gdzieś tam skrywamy, to się oczyszczają w trakcie koncertu. I zwykle dźwięki też są przyjemne na koncertach, ale może też być tak, że jakiś dźwięk będzie powodował dyskomfort w ciele.
Mhm.
I jest to właśnie oznaka usuwania tych blokad energetycznych, czy w trakcie koncertu może też pojawić się uczucie smutku, lęku i ja to lubię, kiedy to się pojawia, bo to jest oznaka, że się wtedy oczyszcza ciało z tych emocji, nie?
Mhm.
I naprawdę tyle koncertów już w swoim życiu zagrałem, czy też sesji indywidualnych przeprowadziłem i powiem wam, że no, dźwięki to jest coś niesamowitego. Przenoszą do zupełnie innej czasoprzestrzeni. Zwykle osoby zasypiają na koncertach i w trakcie snu też dźwięki działają, żeby nie było, że nie. Ale zdarza się tak, że to jest na tej granicy świadomości, podświadomości i czasami osoby na przykład nie wiedzą, że śpią, a uważają, że słyszą każdy dźwięk, nie?
Mhm. Mhm.
Tak więc to jest naprawdę niesamowity, taki magiczny czas przy tych dźwiękach.
Mhm.
Mhm. Tak więc super. <clears throat> Małgosia jeszcze pyta, co na bolące stopy. Proponuję akupresurę wibracyjną tym kamertonem, nie? Czyli przykładamy <clears throat> do tych punktów refleksologicznych wibrujący kamerton, żeby pomogło w tym przypadku. Cudownie, dzięki, mega wdzięczność, dziękuję Wam pięknie, życzę Wam wspaniałego dnia i też korzystając z okazji życzę Wam zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt, przede wszystkim właśnie tego spokoju, tej harmonii, tej równowagi w środku. Dziękuję Wam pięknie, dobrego dnia, pozdrawiam Was serdecznie.